Mój dług, moc przetrwania. Czyta Sławomir Sikora, autor Sławomir Sikora. Mawiamy, że wszystkie drogi warszawiaków prowadzą do jedynego niepowtarzalnego miejsca na penitencjarnej ziemi. Tu zapomniałem dodać, że mówiąc o warszawiakach, miał autor na myśli skazanych warszawiaków. Jest nim zakład karny w Potulicach, leżący na łaskawej ziemi kujawskiej. Od połowy września wegetowałem na najbardziej zasyfionej, zadżumionej ziemi otoczonej obrzydliwym murem, czyli w zakładzie karnym w Potulicach. Miałem już za sobą przyjemność wzięcia udziału w popołudniu zapoznawczym prowadzonym przez jednego z zastępców dyrektora zakładu karnego, który w trakcie spotkania zakwalifikował mnie do grupy niebezpiecznych. Tym samym mogłem się pławić w luksusie więziennej nudy. Myślę, że warto powrócić na tych parę chwil do tamtych ekscytujących chwil, gdy z normalnego skazańca przepoczwarzyłem się w bestię zmuszoną odbywać karę w systemie o podwyższonej ochronie. Tak, wreszcie stałem się niebezpiecznym więźniem. Stałem się tym, który wymaga ścisłej izolacji, wzmocnionej ochrony, siatki dodatkowo zabezpieczającej okna i przede wszystkim sąsiedztwa różnych podobnych do mnie indywiduów, przebywających tu również za przestępstwa dokonane w trakcie odbywania kary. Nareszcie ktoś mnie rozszyfrował, odkrył prawdziwą naturę chowaną pod owczą skórą. Coś tam pewnie pokręciłem, oczywiście ze skórą, ale wiadomo jest, że stałem się tak zwanym N. I nie N od nieznany, tylko od niebezpieczny. Ale po kolei. Transport ludzkich odpadków przybył do Potulic 13 września w okolicach godziny 21. Od razu uderzyła mnie dziwnie niebezpieczna atmosfera panująca w tej kolczastej rzeczywistości. Jakby ktoś zawiesił niewidzialny dla oczu topór. Unosiła się tu zawiesina charakterystyczna dla miejsc, w których ludzie ludziom gotują okrutny los. Kilka dni później zrozumiałem, czemu od pierwszej chwili bycie w Potulicach stało się dla mnie koszmarem. Wyładowaliśmy swoje bagaże, cały zgromadzony przez czas odsiadki dobytek. Jak zwykle w takich chwilach zamieniliśmy się w ślimaki i z tym dziwacznym majdanem ruszyliśmy ku budynkom, napinając mięśnie, pokracznie się poruszając, przystając co rusz, aby słabsi za nami nadążyli. Oczywiście w asyście sporych rozmiarów klawiszy i dziwnie spoglądającego na nas cywilnego, siwowłosego jegomościa.
Jego wzrok nie wróżył niczego dobrego. Wyrażał pogardę i chęć, krótko mówiąc, przypierdolenia pierwszemu z brzegu penitencjarnemu ślimakowi. Pomyślałem, że musiał być w latach swojej świetności niezłym draniem, z gorliwością spełniającym wyznaczone mu zadania. I nie pomyliłem się. Miesiąc później jeden z już znajomych klawiszy opowiedział mi, kim był, jaką ksywę nosił i co wyczyniał w latach 80. Szczególnie upodobał sobie internowanych. Zwartą grupą zbliżyliśmy się do pawilonu. Z okien upstrzonych żelaznymi firankami gromadnie spoglądali na nas potuliccy wegetariusze. Ich wzrok, wygląd nie skłaniały do bycia z niemieckiego zufrieden. Puknąłem idącego obok mnie szamaka, to jest członka, tfu, co ja mówię, szamak nie może być członkiem, a uczestnikiem, tak więc puknąłem. No, jak ja mogę w ten sposób wyrażać się? Puknąć i to szamaka? Nie można posuwać szamaków, za dużo tej ekwilibrystyki słownej. Spróbuję się skupić. Jeszcze raz. Otóż klepnąłem, też użyłem niewłaściwego słowa, skupię się. Idący obok mnie przedstawiciel więziennej podkultury, walczący każdego dnia z administracją zakładu karnego, teraz właściwie dobrałem słowa. No to kontynuujmy opowieść. Ów grypsujący zaklął pod nosem i na moją sugestię, że jak najszybciej trzeba spierniczać z tej tyfusowej dziury, przytaknął. Niestety na razie kroczyliśmy prosto w trzewia nowego siedliska zła. W drzwiach jegomość z miejscowej trupy granatowych mundurów przywitał nas słowami. Co was do nas przywiodło? Zapytał z uśmiechem. Nie powiem, ale nie wyczułem w jego słowach nawet krztyk drwiny. Wręcz wyraził się z pełną życzliwością, na jaką pozwalał mu noszony mundur. Ciekawość. Oczywiście odpowiadającym na zadane pytanie byłem ja. Reszta więziennych turystów milczała. Pewnie już przygotowując się do czekających ich ekscytujących chwil związanych z nieuchronnym przeszukiwaniem niesionych tobołków. Pełnych skarbów gromadzonych i nieustannie strzeżonych przed oczyma i łapskami sztywnych daszków. Tym razem stopień trudności jest większy, gdyż ci, którzy będą już za moment przeprowadzać regulaminową rewizję, są wielką białą plamą. Jak to mój łacinnik mawiał, tabula rasa. Ja ruszyłem pierwszy na spotkanie z nowym, bezczelnie wykorzystując zamieszanie. A że nie miałem nic niedozwolonego w torbach, o przepraszam, w swoich samarach, muszę się poprawić. W ogóle nie kontroluję słownictwa więziennego, czyli bajery. Tym samym nie jestem sztywnym złodziejem. Złodziej, ogólna przyjęta nazwa tych, co siedzą w więzieniu. Używana nie tylko przez więźniów, ale i w nieformalnych kontaktach także przez brać klawiszową.
Wychodzę z założenia, że nie potrzebuję żadnych urządzeń do gmatwania sobie życia, czyli drutów, igieł, olejków, przewodów elektrycznych, pilniczków, narzędzi do wykonywania więziennego fajansu. Znów zmuszony jestem wyjaśnić, fajansem w więzieniu określa się wszystko to, co potrafi swymi łapami wykonać złodziej. Są to zwykle szkatułki, ramki do zdjęć, pudełeczka, podstawki, figurki i tak dalej. Wszelką tandetę, którą następnie rzemieślnicy penitencjarni wymieniają na dobra w postaci papierosów, tu zwanych szlugami i innych elementów ułatwiających funkcjonowanie wolnych inaczej. Dlatego stałem sobie oparty o ścianę i nie przejmowałem się, że kolejny raz jestem obdzierany z intymności. Znów ktoś zagląda mi tam, gdzie nawet sam bym nie był w stanie zajrzeć. Ciekawe, czego tam szuka. A swoją drogą to im, to znaczy panom z daszkiem, należy współczuć. Do tylu odbytów muszą zaglądać. Ochyda. Każdego dnia wpatrują się w stare, pomarszczone tyłki, młode, grube, chude, opalone, niedomyte. Zmuszeni są przedrzeć się przez fragmenty bielizny już nieźle nadszarpniętej wszelkiego rodzaju wydzielinami, jakie towarzyszą życiu człowieka. A że większość nie dba o higienę, to i tak sobie skracałem czas, czekając, aż wszystkie tyłki zostaną prześwietlone oczami służby więziennej. Powinni im płacić szkodliwe za kontakt z tyłkiem tego brudasa, szepnąłem do stojącego obok mnie, ubierającego się po rentgenie grypsującego, tego samego, którego pukałem przed wejściem do potulickiej blokowej czeluści. Pewnie, odpowiedział i zaraz dodał, w naturze. Nie mogłem zrozumieć jego toku myślenia. Pozostawiłem to bez komentarza. Wypowiedziałem się jeszcze na temat pomarszczonego tłustego tyłka starszego przedstawiciela kasty wyklętej, który przyciągał naszą uwagę. Właściciel tych 4 liter nie umiał sobie poradzić najpierw ze striptisem, z pokonaniem wstydu, a następnie, gdy już golutki i wnikliwie przejrzany stał z górą ciuchów przy ścianie, z niepotrzebnymi ludzkimi odruchami. Zamiast zająć się przede wszystkim zasłonięciem intymności przed oczami innych skazańców, ku uciesze oczekujących i nas będących już po. Grzebał zapamiętale w stosie rzeczy wprawnie wyrzuconych z Samary na kamienną posadzkę przez jednego z przeszukujących. Już kilku zaczęło komentować jego niemały tyłek. Gość widać, że przebywał od niedawna w drucianej rzeczywistości. Nie zdając sobie jeszcze z tego sprawy, uruchomił machinę więziennej hierarchii. W jego przypadku z tendencją w dół. No cóż, taki już los tych wszystkich mało uważnych, nieznających więziennej szerokości i długości oraz reguł w nich panujących. Przecież nie powinien liczyć na to, że zostanie ostrzeżony. Tu jest naturalna selekcja. Każdy może liczyć wyłącznie na siebie.
Za kilka dni goły tyłek będzie zasiedlał przestrzeń cwelową z wszelkimi tego konsekwencjami. Dla mnie istotnym jest, aby już się do niego nie zbliżać, mimo że sprawiał w czasie podróży miłe wrażenie. Jego tyłek, jego małpy. Obym się pomylił, pomyślałem. Manewry trwały jeszcze chwilę, dożynki udały się. Wielu nowo przybyłych utraciło dorobek całego życia. Od nowa będą musieli sobie wszystko organizować. A że więzienie nie znosi próżni, te leżące w dyżurce dobra zostaną przebrane przez poszukujących. To, co według nich stanowi jakąś wartość, zostanie w neseserach wyniesione do domów, a bezwartościowe przedmioty rękami sprzątających więźniów będą wyrzucone do śmieci. Przed tym jednak dokonają segregacji. Rzeczy według nich przydatne zostaną przemycone do cel, aby służyć ku chwale ich więziennej zaradności, a na pochybel klawiszowej pazerności. Te leżące w śmieciach kolejny raz staną się źródłem zainteresowania, tym razem więziennych funkcyjnych śmieciarzy. I oni dokonają kolejnej wnikliwej obróbki. Ktoś spyta, czy w takim razie coś z rzeczy wychwyconych w trakcie rewizji stanie się surowcem wtórnym? Wydaje mi się, że nie. Obejrzałem sobie uważnie przedmioty leżące nieopodal drzwi. Za jakiś czas być może większość powróci do właścicieli. Wtedy będą musieli zapłacić za nie walutą obowiązującą w potulickiej matni. I w tak niezauważalny sposób wnieśliśmy wiano, posag. Tfu, co ja mówię. Jaki posag? Nie kontroluję bajery. Ale ten typ tak już ma. Następnego dnia byłem już w pełni przygotowany do wzięcia udziału w znakowaniu bydła. Oczywiście byłem jednym z cielaków, którego wprawnie naznaczy grupa potulickich kowbojów. Znakowanie jest bardzo ważne, gdyż od tego zależy wyznaczenie zagrody. Według mojej oceny powinni mi podtrzymać grupę z poprzednich jednostek. To jest aresztu warszawskiego, gdzie pracowałem w drukarni, zakładu karnego w Białołęce, gdzie znów poznawałem uroki magazynu depozytowego, a zapomniałbym wspomnieć o areszcie śledczym w Radomiu, gdzie przez 2 miesiące odbywałem swoją karę wymierzoną. Wszedłem przepisowo do kowbojskiej zagrody. Stanąłem w odpowiedniej odległości tak, aby mnie dobrze mogli sobie obejrzeć. Dzięki mej współpracy łatwiej ocenią wagę i maść nowo przybyłego zwierzęcia. Posiłkując się przy tym zgromadzonymi certyfikatami wydanymi przez podobnych do nich przedstawicieli jedynej klasy rządzącej w więzieniu, podejmą właściwą decyzję.
Kalkulacje, obliczenia nie zdały się na nic. Kowboje potuliccy stwierdzili pokrótce, że wszyscy poza nimi mylą się w ocenie mojego już ponad pięcioletniego więziennego żywota. Wnioski nagrodowe są tylko moją chytrą konspiracją. Oni w kilka mgnień, w kilka błysków więziennej rzeczywistości wykazali się niezwykłym profesjonalizmem. Odsłonili moje prawdziwe oblicze. Gdy już zdałem sobie sprawę, że nieodwołalnie przylepiono mi etykietkę N, zezwoliłem sobie na odreagowanie złości na pierwszym z brzegu przedstawicielu klasy rządzącej w więzieniu zwanym funkcjonariuszem. Było ich w tym momencie pod dostatkiem, ponieważ każda komisja klasyfikacyjna ma to do siebie, że składa się z kogoś z ochrony, najlepiej inspektora, kogoś z pionu penitencjarnego, zwykle kierownika penitencjarnego lub jego zastępcę, wychowawców pawilonowych i kogoś z łowców głów, czyli zatrudnienia. Ów teatr, szopkę, a najlepszym określeniem będzie żałosną farsę, prowadzi zaś wspomniany dyrektor. Tym razem był nim pan kapitan G. O bydlęciu ocenianym nie muszę przypominać. Nie powiem, że przyglądając się tej całej bandzie myślących inaczej, pozwoliłem na obdarzenie siebie znamieniem z wielką i nie szkarłatną literą N. Jeszcze coś tam kapitan G starał się chyba sobie wyjaśnić, onanizując się zdobytą władzą. Nie czekając na komendę w tył zwrot, zadałem mu pytanie. Kim właściwie jest, aby decydować o moim losie? Przecież najwyższy stopniem, tu wskazałem na siedzącego najbliżej pucułowatego, oczywiście w czapce człowieczka posiadającego aż dwie gwiazdki na pagonach, jest ten pan porucznik. Dodałem mu stopień, ufając, że chociaż tego będę miał po swojej stronie. I nie pomyliłem się. Kupiłem go tym swoim wstrętnym, podłym fortelem. Na jego gębie zagościł penitencjarny promyk. Niestety coś za coś. Z drugiej strony znalazłem się w zasięgu furii pana G, siedzącego jak jakiś komtur w zamku. Gość wpadł w szał. Zaczął się normalnie wydzierać i nikt go nie uciszał. Wszyscy siedzieli grzecznie i potulnie, a ten rozrabiał. Ja tu jestem dyrektorem, nie widać? Wrzasnął, waląc przy tym ręką w stół. Zrobiło się jakoś dziwnie. Powiało grozą. Pomyślałem, że może zaraz mnie wywiozą. Nie będą chyba chcieli trzymać w tej spokojnej okolicy takiego warszawskiego gałgana. Uznałem, że muszę jeszcze przedstawić swój punkt widzenia. Musiałem się wytłumaczyć, aby nie pozostawić po sobie złego.
Panie dyrektorze, spokojnie zwróciłem się do harczącego potulickiego zastępcy naczelnego kowboja. Byłem przekonany, że najwyższy stopniem wśród szanownej komisji jest pan podporucznik. Wiem, że pewnie sprawiłem mu przykrość, tak szybko go degradując, ale trzeba ponieść ofiary dla dobra nas wszystkich, aby się lepiej żyło. Tfu, co ja też mówię, w więzieniu nie można żyć. Potulicki książę już tego nie zdzierżył. Zaczął coś tam pod moim adresem wykrzykiwać, lecz nie zwracałem na niego uwagę, starając się ciepłym spojrzeniem wynagrodzić panu w mundurze wyrządzoną krzywdę. Tak sobie patrzyliśmy w oczy. Nic nie istniało poza nami. Poczułem się taki bliski człowiekowi w mundurze, jedynemu stosownie ubranemu, który nie wstydził się noszonego ubioru. Dodam od siebie, miał ksywę Malina. I to dowód na to, że mundur jest pożądany w szerokości i długości koncertinowej. Przynajmniej w Potulicach wszyscy kowboje powinni go nosić. Nie byłoby wówczas niepotrzebnej irytacji, stresów trwale wpływających na jakość życia wszystkich będących w zasięgu oddziaływania danego osobnika. Tu mam na myśli bliskie mu osoby, kolegów z pracy. Nie wspominam o sobie, ponieważ ja, więzień, przez popełniony czyn, popełnione przestępstwo, czyli złamanie prawa, pozbawiony jestem wszystkich ludzkich odruchów. Niektórzy uczestnicy znakowania pod wpływem wydarzeń obudzili się z zadumy, poczęli wykazywać aktywność, wspierać potulickiego kniazia, wykorzystując jedną z niewielu chwil, aby okazać swój szacunek jemu i wrogość mnie. Lecz oni się nie liczyli, gdyż po swojej stronie miałem pana w mundurze. To mi dodawało skrzydeł. Też dobre, latający cielak, kolejny cud potulicki. Nie mogłem pozwolić sobie na to, abym został źle zrozumiany. Czasem panowie w mundurach też mają wady, nie są wolni od kompleksów. Być może pod maską profesjonalisty kryje się mały, zakompleksiony reksio. Nie zawracałem sobie głowy toczącym się walcem wrzasku, jakim nas wszystkich obdarzył władczy masturbator. Teraz już tylko czujnie wyczekiwałem, aż mu zabraknie argumentów, czyli powietrza w płucach. Niespożytymi cechował się siłami witalnymi. Może był niezaspokojony seksualnie. Może coś mu doskwierało. Może walczył w ten sposób o wolność naszą czy waszą. Okrutnie się zmagał z niepotrzebnym stresem. Kiedy wreszcie skończy, czy długo pozostanie w amoku, pomyślałem, nie przerywając obserwacji kowbojskiej rebiaty. Aż nareszcie zrozumiałem, dlaczego tak przeciąga się jego występ. Doszedłem do tego wniosku, gdy na moment spotkaliśmy się wzrokiem. W tych powiększonych źrenicach zobaczyłem ekstazę, upojenie. Poczułem się jak, no właśnie, jak kto? Przecież nie wiem, jakie lubi Co preferuje, czy jest aktywny, czy bierny? Zrodziło się wiele znaków zapytania. Nie szukałem odpowiedzi. Wystarczył mi mój freudyzm. W tym momencie zrobiło mi się go szkoda. A niech tam sobie ulży, jeśli taka jest wola. Przecież on jest panem. Już miałem się odzywać, gdy nagle zrobiło się bardzo cicho. Do tego chyba miał po swojej stronie siły natury, gdyż w tym momencie do pomieszczenia wpadły promienie słoneczne. Niestety zamiast się sycić chwilą spokoju, kolejny raz żądza lepszego poznania drugiego człowieka wzięła górę nad rozsądkiem. Czy nie mógłby pan chociaż nosić plakietki z oznakowaniem funkcji, zapytałem. I zaraz szybko dodałem, że potulickie łabędzie już widziałem i mogą mnie gdzie indziej zawieźć. Oczywiście stwierdziłem to, używając w tym celu spokojnej intonacji głosu, nie chcąc tym zdenerwować rozmówcy, a starając się być po prostu asertywnym. Won! Usłyszałem i ujrzałem rękę uniesioną w geście wskazującym mi drzwi, dotychczas zamknięte. Zauważyłem, że nieznacznie się uchyliły, lecz tego pan dyrektor nie mógł dostrzec, gdyż przeszkadzała mu w trajektorii jego spojrzenia szafa pancerna. Kto za nimi stał? Szybka ocena i odpowiedź nie nastręczały mi problemów. Pewnie moją wyuczoną z zachodnich podręczników asertywność chciał zobaczyć oddziałowy, bo skazaniec pewnie by się nie odważył. Nie czekając dłużej, wyruszyłem w powrotną drogę, powoli otwierając drzwi, aby komuś nie rozbić nosa. Przecież wystarczy wrażeń na jeden dzień. Do moich uszu doleciały jeszcze niewybredne epitety typu skurwysyn, gnój, ja mu jeszcze pokażę. Nie wierzę, że były skierowane pod moim adresem, gdyż funkcjonariusz publiczny w trakcie wykonywania powierzonych zadań, do tego służący w formacjach militarnych, nie używa wyrażeń obraźliwych nawet w stosunku do człowieka pozbawionego wolności, skazanego na karę pozbawienia wolności i tylko wolności, a na pewno nie godności. Tak zwykł mawiać Paweł Moczydłowski. Dlatego uważam, że te słowa wywołała w nim ekstaza. Zazdroszczę mu takiego przeżywania uniesień i to w pojedynkę, bez żadnej tam przedstawicielki lub przedstawiciela, w dosłownym słowa znaczeniu. Człowiek potrafi i do tego człowiek potulicki. Nie tylko ja wziąłem udział w spotkaniu integracyjno-kwalifikacyjnym. Przypałętało się ze mną ponad 20 różnej maści skazańców. Cała nasza imprezka trwała może niecałe 7-8 minut.
Klawisz potulicki potrafi. Chyba nieźle wkurwiliśmy panów w mundurach noszonych inaczej, gdyż ci reprezentujący w Potulicach niebieskie kołnierzyki mieli gęby uśmiechnięte. Pewnie my krawaty, popularna nazwa warszawiaka obowiązująca poza stolicą, załatwiliśmy stare porachunki między panami gwiazdorami. No i po całym teatrzyku mogłem zadzwonić do brata, aby go powiadomić, gdzie wylądowałem. Dodam jeszcze, że Paweł Moczydłowski na przełomie lat 80. i 90. powołany na stanowisko dyrektora Centralnego Zarządu Służby Więziennej. Pierwszy dyrektor spoza służby więziennej, z wykształcenia socjolog, który rozpoczął reformowanie służby więziennej w Polsce, tak zwany cywil.